Pierwszą reakcją ludzkości na nacierające lodowce była powolna emigracja w stronę równika, gdzie, jak sądzono, będzie bezpieczniej oraz cieplej. Państwa tropików zalała masa próśb o przyznanie obywatelstwa, aż po pewnym czasie zaczęto wyznaczać poważne kryteria akceptacji. W końcu mogli sobie na to pozwolić. W przeciągu kolejnego wieku równowaga sił zmieniła się na korzyść strefy równikowej, jako że najpłodniejsze umysły Ziemi wraz z największymi korporacjami zaczęły brać czynny udział w kształtowaniu swych nowych domów. Do roku dwa tysiące sześćsetnego lód pochłonął północne regiony Europy, Azji, Północnej Ameryki oraz południowe rubieże Australii i Południowej Ameryki. Kilka państw jak Kanada, Wielka Brytania czy Rosja zostały opuszczone. Ich obywatele dawno temu wynieśli się na południe. Zwiększone zagęszczenie populacji szybko stało się problemem. W tym czasie lodowce nadal postępowały z prędkością pięćdziesięciu metrów dziennie, a przestrzeń życiowa kurczyła się wraz z ich terytorialną ekspansją. pierwszego lipca dwa tysiące sześćset pięćdziesiątego roku siły zbrojne Stanów Północnej Ameryki wkraczają na tereny Ameryki Centralnej. W dramatycznym telewizyjnym wystąpieniu prezydent ogłasza aneksję Meksyku i państw mu ościennych, by zapewnić przestrzeń mieszkalną dla swego ludu. Państwa równikowe, nie chcąc stracić niepodległości, spotkały swych najeźdźców na lądzie, morzu i w powietrzu. Do dwa tysiące siedemsetego roku brutalne wojny równikowe o resztki życiowej przestrzeni toczyły się wokół całej planety. W powszechnym użyciu była broń konwencjonalna, jako że nie można było sobie pozwolić na zanieczyszczenie żyznych ziemi czy surowców bronią nuklearną. Tylko raz użyto takiej broni. W krótkim momencie tymczasowego zawieszenia broni wszystkie siły zjednały się, by wyeliminować odpowiedzialną frakcję, po czym powrócono do zwyczajowego rozlewu krwi.